Mamę? Straciłam. Przepraszam, nie mogę. Crane, czasami się zastanawiam, jak trafiłeś w ręce barona?
Pamiętam część rzeczy, nie wszystko. Pamiętam, jak nagle wirus przejął nade mną kontrolę. Gdy opuściłem strefę zamkniętą, to coś nagle we mnie pękło. Czułem się, jakby wirus przejął każdą komórkę mojego ciała. Czułem się, jakbym tracił człowieczeństwo, jakbym, jakbym się w sobie zapadał. Starałem się nie poddać i walczyć o siebie. Robiłem wszystko, żeby kompletnie nie oszaleć. Kompletnie nie stracić tego, co we mnie ludzkie. A i tak ta bestia we mnie prawie mnie pokonała. Jakichś dwóch naukowców chciało mi pomóc i prawie przez to zginęli. Prawie. Zarażeni atakowali nas falami, a tamci byli kompletnie bezbronni, zdani na moją łaskę. Walczyłem bez końca, a ich było tak wielu. Walczyłem bez wytchnienia, zatracając się w tym. Ile to trwało, jak długo, nie wiem. Ale w końcu przestałem. A oni przeżyli. Ledwo przytomny padłem na kolana i wtedy pojawili się żołnierze. Przyszli po mnie, gdy byłem osłabiony. To była pułapka. Cały ten atak, zamieszanie, obecność naukowców. A ja dałem się złapać. Chcieli mnie złamać, osłabić. I zrobili to. Złapali kogoś, kto jeszcze nie został do końca potworem. Kto był w stanie walczyć z wirusem. Lepiej już pójdę.
Uważaj na siebie.